Siemanko, witam bardzo serdecznie na kanale Golf Wulkanowy. W dzisiejszym odcinku nagram dla was mój, mój kolej komputer stacjonarny Modecom czarny z płytą główną Gigabyte G A E czterdzieści siedem E S S dwa A. Po raz kolejny, po, po, po raz kolejny naprawie. Po, po, po naprawie po raz kolejny. Który wymieniłem szyb na dysk twardy H D D na szybki dysk S S D. Dokupiłem jeszcze sam adapter sanki i kieszeń na, do dwa i pół cala na dysk S S D czy H D D laptop, laptopowy na, do, do, do obudowy komputera stacjonarnego na dysk jak do trzy i pół cala do, do, do tego komputera stacjonarnego. I jeszcze, do, i jeszcze dokupiłem, bo wy, wymieniłem z, te, kartę sieciową bezprzewodową Wi-Fi Tenda na T P-Link. Bo na, bo, bo te karta sieciowa bezprzewodowa Wi-Fi na T P-Link niestety nie, nie obsługuje Windowsa X P. Max, minimalnie obsługuje Windows siedem. Niestety. Więc musiałem wymienić Tenda na T P-Link. Przykrością, tak powiem. I jeszcze dokupiłem wiatrak, wentylator do, do komputera na, z, z końcówką z, z końcówką Molex. Standardowy Molex, jak, jak na przykład do dysku I D na przykład, czy do napędu. A zasilanie to jest na Molex, ten wentylator. Tylko że niestety kupiłem dwanaście metrów kwadratowych, a to jest za duży niestety. Więc musiałem inaczej zamontować, przykro mi. No dobra. Dzisiaj w tym filmiku ża-, ża-, bez żadnych pozdrowień, bo, bo za dużo pokaz-, pokazałem w tym filmiku niestety. Dzisiaj, za du-, dzisiaj nie będę nikogo pozdrawiał. Przykro mi. No dobra. A teraz nie przedłużając swojego balastu, zaczynam zaprezentować mój, no, mój, mój, mój używany komputer stacjonarny Modecom po raz kolejny marki G, z płytą główną marki Gigabyte G czterdzieści jeden E E S S dwa H, S dwa H. No dobra. To teraz z przodu wygląda tak, ale tym razem jeszcze, jeszcze wcześniej wymieniłem na napęd optyczny L G. Z, z, na, z poprzedni był na napęd optyczny z tym z interfejsem I D na int A, a to był wcześniejszy, a ten jest na SATA. L G to jest na SATA.
To teraz pokażę wam panel tylny. Na panelu tylnym coś, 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 co wymieniłem. Na panelu tylnym tutaj wisi, tutaj widać, niestety tutaj widać, tutaj widać wiatrak. A tutaj wymienił, to jest jedna antena. A tu jest dioda statu, status. Zielona status. A tutaj jest jedna antena Wi-Fi. Jedna antena Wi-Fi, bo to jest TP-Link, a nie Tenda. Jakby była Tenda, to było dwie anteny. Jakby, jak, jak jest TP-Link, to jedna antena. To właśnie wymieniłem. I oczywiście zainstalowałem sterowniki. Sterownik karty sieciowej przodowej z, z, z płyty instalacyjnej. To teraz pokażę wam w środku. Teraz pokażę wam, co w środku. To, to w środku się pokazuje, zobaczmy, co tam się dzieje. No. Tutaj jest podłączony, tylko że niestety nie widać tego, tej sanki adaptera. Jest, po, jest przymocowany szybki dysk S S D do adaptera sanki kieszeń do dysku S S D dwa i pół cala na trzy i pół cala do, do tego komputera stacjonarnego. A szybki dysk S S D to się nazywa GoodRam C X czterysta. Pojemność dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. SATA trzy. A jest za to kompatybilny z SATA dwa i jeden. Interfejs sześć gigabitów na sekundę. Z szybkość odczytu pięćset pięćdziesiąt megabajtów na sekundę. I prędkość zapisu czterysta dziewięćdziesiąt megabajtów na sekundę. No właśnie sklonowałem no, sklonowałem ten system Windows siedem z dysku twardego H D D na ten szybki dysk S S D. Za pomocą tego programu Macrium Reflect siedem. To właśnie taki program do, do zarządzania dysku i partycjami. Do klonowania nawet. Ja używam do klonowania. I jeszcze pokażę wam wiatraka. E, tutaj jest ten wiatrak.
No, widzicie, jak się kręci? Bo ja poruszyłem ten, bo ja poruszałem wiatrakiem, żeby się kręciło. I teraz przestał się kręcić. To jest właśnie ten wiatrak, który kupiłem na Allegro. No, a właśnie, jeszcze zapomniałem po powiedzieć, że kupiłem ten adapter sanki kieszeni do dysku S D na dwa i pół cala na trzy i pół cala na Allegro za pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Za samą paczką to Impuls za osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Szybki dysk S S D kupiłem na Allegro za sto osiemnaście złotych siedemdziesiąt siedem groszy. Za samą paczką Impuls, za samą pa-, za samą paczką to Impuls za darmo. O, to jest ten, na ten Molex. Tutaj jest wyjść, tutaj jest gniazdo, a to jest wtyczka, żeby można podłączyć na przykład jakiś dysk H D D albo napęd optyczny na Molex, na I D. Teraz to mam tylko wszystko przez SATA. Dysk i napęd na SATA jest podłączony w tej chwili. I jeszcze, a, a wiatrak kupiłem na Allegro za piętnaście złotych i osiemdziesiąt dziewięć groszy. Za całą paczkomatu Impuls za, szes-, za szesnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. To znaczy nie. Tak, dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięć, e, ale nie pamiętam, ile kosztowała, ale stary, wiem, że szesnaście złotych kosztował. A, e, dostawa. No dobra. I jeszcze kupiłem kartę sieciową bez, bez, be, bezprzewodową Wi-Fi wewnętrzną marki T P-Link. Model, to jest taki model T L W N siedemset osiemdziesiąt jeden N D, który kupiłem na Allegro za pięćdziesiąt dwa złote sześćdziesiąt sześć groszy. Zostałem paczką, paczkomatu Impo za darmo. To właśnie chciałem pokazać. O, tu, o, chwileczkę. Tutaj się poka-, o, tu pokazuje właśnie ten, to jest ta karta sieciowa bezprzewodowa Wi-Fi, T P-Link. Obsługuje minimalnie od Windowsa siedem do Windowsa dziesięć. I jeszcze... Ale ogólnie, no, ale wszystkie... Ale w następnym filmiku pokażę wam jeszcze ten kartę bezprzewodową, bezprzewodową, sieciową bezprzewodową Wi-Fi marki T P-Link. To właśnie poka-, będę pokazywał w następnym filmiku. Teraz pokażę wam, jak te, te, te powymieniane te części. Wia-, czyli wiatrak, karta sieciowa bezprzewodowa Wi-Fi, bezprzewodowa Wi-Fi na P C I Express X jeden, szybki dysk i, i szybki dysk S S D, który sklonowałem z dysku twardego H D D na szybki dysk S S D za pomocą programu Maciu Reflex siedem.
No dobra, to na tyle, jeżeli chodzi o pokazywanie te coś, co wymieniłem. To teraz pokażę wam, jak to działa. Ten, jak to działa po wymianie tego, tych części. No dobrze, to teraz pokażę wam, jak to działa ten komputer. Działa komputer po wymianie, po wymianie czę-, tych części. Włączam teraz monitor i głośniki jeszcze włączę. Poczekam, aż monitor gasi, po monitor going to sleep, a potem dopiero komputer włączę. Monitor going to sleep. Teraz włączę komputer. Trochę z aparatem. Już się komputer teraz wreszcie uruchamia. Szybciutko się uruchamia wreszcie. Zapraszamy. No i, no i widzicie? Komputer się szybciutko uruchamia na tym szybki dysk S S D. Nie to co na dysk twardy H D D. Komputer się wreszcie uruchamia szybciutko. Nie to co na H D D. Najszybciej uruchamia system Windows, szybko, wszystko szybciutko chodzi na, na, na tym szybkim dysku S S D. No i jest Wi-Fi połączony. Teraz wchodzimy w mój kompu-, ten komputer. Tutaj mam dysk lokalny C. Wcześniej miałem sto sześćdziesiąt gigabajtów na dysku twardym H D D. A teraz mam szybki dysk S S D o pojemności dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, a sformatowa-, sformatowany mam dwieście trzydzieści osiem gigabajtów. W tej chwili mam tylko osiemdziesiąt osiem przecinek trzy gigabajta wolnej pamięci. Zobaczę właściwości systemu.
Zobaczmy w menedżer urządzeń. Zobaczmy w karty sieciowe. Tu się pojawił napis T P Link Wireless N P C Express Adapter. To jest właśnie ta karta sieciowa bezprzewodowa Wi-Fi. Zobaczmy stację dysków. To jest właśnie stacja dysków S S D P R C X czterysta dwieście pięćdziesiąt sześć G dwa A T D W C. To jest właśnie ten szybki dysk S S D. Właśnie. To jest właśnie ten szybki dysk S S D. Dobra, to chyba wszystko. To teraz klikamy, zobaczymy menedżer zadań. Yy, wydajność. To, to wszystko, co widzicie. Ale tym razem nie, nie chodzi o procesor, nie chodzi o pamięć RAM, bo nic w tej chwili, ta, teraz nic nie wymieniałem. Zamykamy. Wszystko chodzi prawidłowo. No, wszystkie gry działają poprawnie. Teraz Chess Forever, Czeski Raid, Kangurek Farm Demo. Wszystko działa prawidłowo na tym komputerze stacjonarnym. I to chyba wszystko. To teraz zobaczymy w internet. Microsoft Edge na przykład. Uruchamiam tą najlepszą przeglądarkę internetową, moją ulubioną, Microsoft Edge dla systemu Windows. Na przykład Windows siedem. Zobaczmy jeszcze, w, a teraz wejdźmy w YouTube. Weźmy jakąś piosenkę. Na przykład, a to powiadomienie kasuj, bo to jest niepotrzebne. Na przykład Warptech. Frat Zoll Fliesemann in the Stories. Moja ulubiona piosenka. Znowu copyright sound. Oczywiście muszę reklamy, oczywiście zrobię pauzę w nagrywaniu, bo reklamy się jak zwykle pojawiają niestety. Wrócimy się, widzimy się za chwilę. Już po reklamie, po, oczywiście musiałem pominąć reklamy. Przewiniemy na początek no i jeszcze przy, zrobię na jakość. Ustawię na jakość maksymalnie siedemset dwadzieścia p, jeśli chodzi o filmik. A na Full H D też działa, ale na trzydzieści klatek niestety. Bo na sześćdziesiąt czy pięćdziesiąt klatek to prawie płynnie działa. Prawie. Bo to jest prawie stary komputer niestety. Teraz sprawdźmy, jak to działa.
That we see. Someone's waiting to be told. Acting compass as the blame. Watch the scenes we live
No i widzicie? Wszystko działa prawidłowo. Dobra. Zamykamy przeglądarkę internetową z Edge. To dobra. To chyba tyle, jeśli, jeśli chodzi o, o wymianę części komputera, dla tego komputera stacjonarnego. Teraz wyłączamy komputer. To na dzisiaj, na, na, na dzisiaj tyle. Wszystko działa prawidłowo. Trwa wyłączanie, trwa zamykanie. Wyłączamy teraz komputer. Komputer się teraz wyłącza. Zamyka system Windows. No. Już się komputer wyłączył. Teraz wyłączamy głośniki. Poczekamy, się pojawi monitor na monitorze. Monitor going to sleep. Monitor going to sleep. Teraz wyłączamy monitor. No dobra. To na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli się podobał filmik, a przerwany filmik o, o wymianę części dla komputera stacjonarnego Modecom czarny z płytą główną marki Gigabyte G A E czterdzieści E S dwa H. Jeśli chodzi o wymianę części, czyli karta sieciowa przewodowa Wi-Fi T P-Link, wiatrak, wiatrak systemowy do komputera na, na, na Molex, szyb i szybki dysk S S D. To wiecie co robić. Dajcie łapki w górę, a jak nie to trudno. Subskrybujcie dajmy kanał, żeby być najlepszy z moim filmikami, moim kanałem Wulkanowy. No i co, ja nie przytoczę czas swojego z rodziną znajomymi. Trzymajcie się ciepło. Cześć i pa!